Okej, co my mamy? Nowe pojazdy w salonie samochodowym. Jak miło. Okej, i teraz sobie rozegramy Street Crossa, który jest tu w pobliżu. O, akurat ten najprostszy z możliwych, więc to będzie szybki temat. No, przygotujcie się panowie, bo właśnie mistrz przybył i pokażę wam, kto tu rządzi. <laughs> O ja cię kręcę, no przeciwnicy są na tyle głupi, że e, muszą się pchać i znowu robić z, z siebie idiotów. No ale dobrze, wykorzystamy to. Mm. Pojedziemy sobie na peł-, pełnym speedzie, może nawet kogoś uda mi się wyprzedzić o całe okrążenie, byłoby miło. Chociaż raz by mi się to udało. Bo już jednego pana doganiam. I chyba mi się to nawet uda. Tak jest, zobaczcie, wyprzedzę przeciwnika o całe jedno okrążenie. No to jest coś niebywałego. <laughs> Nie, dwóch raczej mi się nie uda, ale chociaż jakbym utrzymał tą przewagę, no to... Tak jest, utrzymam i proszę. Zwycięstwo nie udało się wprawdzie zejść poniżej minuty, ale za to jednego przeciwnika wyprzedziłem o <laughs> całe okrążenie, więc tyle dobrego, trzysta reputacji i trzysta dolarów na naszym koncie. E, no dobrze. E, teraz pojedziemy sobie i rozegramy kolejny tor, potem Street Crossa, a następnie drift od sponsora. No i zobaczymy, jak pójdzie. Tutaj pociągi podróżują na górze, czy to metro raczej. Okej, jedziemy z torem. Okej, widzimy już inną Miatę. Więc zaraz zobaczymy. Oczywiście musimy troszeczkę poszaleć na starcie. O, ten pan wystrzelił właśnie jak torpeda. I kolejny też. Tutaj chyba Supra się ściga z nami. No i zobaczymy, czy uda nam się dogonić, bo na razie mamy troszkę straty. Mamy dwa okrążenia, więc na razie nitra jeszcze nie chcę używać. <clears throat> Okej, nadganiamy ich właśnie na zakrętach. E, tutaj trzeba uważać na tym zakręcie, przepraszam bardzo, e, ponieważ czasami pot-, e, potrafią być takie nieprzyjemne momenty, że jakiś cywil po prostu nam się w-, zaparkuje na środku drogi i możemy po prostu z-, zrobić z nim kuku. Więc, e, trzeba mieć się na baczności i uważać na takie, mm, nieprzyjemne zagrywki.
Okej, ten tor chyba... Nie, to nie jest ten, ale podobny. Wiem, że już w, chyba w stage'u pierwszym się ścigaliśmy na e, takim. No ale tu jest na tyle szeroko, że możemy się rozpędzić. Możemy przynajmniej jedną butlę zużyć. I tak, mamy prowadzenie, więc no nie powinno nic nam zagrozić. No tu długa prosta, więc ponad dwieście, dwusetkę możemy wyciągnąć. Okej, tutaj nie było żadnych niespodzianek, więc myślę, że mamy wygraną. Nawet logo Pontiaca mamy na górze, <laughs> więc e, fajny smaczek. E, Pontiaca chyba będziemy mieli mm, możliwe do wyboru. E, ale chyba dopiero, jeśli mnie pamięć nie myli, to Pontiaca będziemy mogli zakupić sobie chyba w stage'u czwartym bodajże? Bo jest Pontiac G T O, ale dopiero chyba od stage'u czwartego. Przynajmniej tak, tak zapamiętam, jak kiedyś to grałem. Nie wiem, zobaczymy jak to będzie. Tutaj kolejne zwycięstwo. Idziemy dalej. Ok, co nam się odblokowało? Dachowe wloty powietrza. Ok. Mm, teraz tak, jedziemy tutaj i rozegramy sobie kolejnego Street Crossa. Zobaczymy, jaki tym razem nas czeka. Ok, znany tor, więc zobaczymy. Już wcześniej jechaliśmy go w ukrytym wyścigu. Ok, widzimy, że mamy Hyundai'a, Suprę. No, widzę z, z, złote auta. Chyba tutaj my mamy wyścig bogaczy. To co, ile od nich kasy zyskamy? Hmm, obstawiajcie zakłady, ile możemy tutaj zyskać kasiory za wygranie z nimi. Ale pewnie dużo. O nie, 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 nie. Tak się nie bawimy, panowie. No co za y, upierdliwa konkurencja. Dobrze ci tak. Jak byłeś nie, niegrzeczny, no to masz teraz karę za to. Ale ja chcę od was kasę i tak. Więcej kasy to dobrze dla nas będzie. Bo będziemy mogli stuningować jeszcze bardziej na naszą mijatkę, żeby była potężna i wybrzmiewała swój ryk silnika.
No ale pięk-, pięknie za to na zakrętach, więc jak tracimy na prostej, to zawsze gdzieś musi być ten zysk na właśnie w zakrętach. Jeżeli jedziemy po wewnętrznej linii. Wystarczy tylko lekko odpuścić gaz, no i proszę. Bardzo ładnie się mieści i tym samym kolejna wygrana. Minuta trzydzieści osiem udało nam się. <clears throat> Tak, jeszcze Eclipse'a mieliśmy. Hmm. Ale nie mieli szans. No w Street Castach to będę wymiatał. No i co? Teraz pojedziemy sobie i rozegramy drift od sponsora, więc tam będziemy musieli pokazać e, najwyższe swoje umiejętności, bo mm, sponsorzy będą pod wrażeniem i <clears throat> wypłacą nam więcej pieniędzy, dostajemy za wygraną. A musimy pozostawić po sobie jak najlepsze wrażenie, nie sądzicie? No to spróbujmy. Pokażmy im, jak się powinno ślizgać na stadionie. Teraz ja to pokażę. Ile nabijemy na starcie? Już tysiak. Proszę, jaki wypasiony, olbrzymi, nadzwyczajny drift na starcie, a czemu nie? Tak się powinno robić. Jak masz dobry start, to znaczy, że wyścig po-, będzie udany. Jak masz zły start, no to wyścig może być nieudany. Proszę bardzo, kolej-, kolejne dzie-, dziesięć tysięcy na naszym koncie i spójrzcie, pierwsze okrążenie już trzydzieści trzy tysiące. Spodziewalibyście się tego? Że tak szybko nabije tyle? Zobaczcie, jaki... Auć! No, to nie wyszło tak jak trzeba. Mm. No, myślałem, że będzie więcej, ale chyba... No niestety troszkę to zrypałem, ale cóż. No ale za to pięćdziesiąt tysięcy już mamy na koncie. Jeszcze troszkę sobie ponabijemy, do sześćdziesięciu dobijemy. No tak, udało się nawet do sześćdziesięciu tysięcy dobić. <clears throat> I tak się to powinno robić. No troszkę niefortunnie wyszło przy jednym poślizgu, ale i tak jestem z tego dumny. Przynajmniej sponsorzy będą z nas bardzo zadowoleni i nawet solidną sumkę nam dali. osiemset siedemdziesiąt pięć dolarów.
Okej, no to tak, tutaj już nic. Co, co my jeszcze mamy do zrobienia? Mamy tak, mamy jeszcze tor, e, street cross, dwa drifty i dużo driftów. Czyli będzie taki turniej driftowania. Sobie zaraz zorganizujemy. Auć, przepraszam bardzo, minus trzydzieści trzy, niedobrze. Straciliśmy właśnie nitro, ale odzyskaliśmy sto. Stówkę właśnie. Chyba najpierw rozegram e, tego tora, który tam jest. Um, a potem przejdziemy do Street Crossa. Troszkę zapędziłem się i mogłem to e, wcześniej skręcić, no ale tutaj mieliśmy jeszcze inną drogę, więc szybko, nawet koło hotelu jest. Okej. No już nas wyzywają, więc zaraz im pokażemy, kto tu rządzi. Oczywiście popisy na starcie, tradycyjnie. No i zaczynamy. O, tu już widzę, że wszyscy się muszą pchać na siebie tradycyjnie i... Więc e, nieuczciwa konkurencja znowu się znalazła, ale zaraz im pokażemy, jak się tu jeździ. Jeszcze po chodniku powinieneś dostać mandat w wysokości pięciuset złotych za jazdę po chodniku. Ale nie, to nie jest Most Wanted, tu nie ma policji, więc wszystkie chwyty dozwolone. Okej, kolejny tor, ale za to będzie dużo szerokich dróg, więc będziemy mogli się troszkę wyszaleć. Dwa okrążenia. I znowu to rondo, na które też trzeba będzie uważać. Piękny drift. Ok, myślę, że to też wygramy bez najmniejszego problemu. Tutaj przy okazji też mamy skrót, więc warto o nim pamiętać. No i mamy dwie pełne butle, więc <clears throat> zostawimy sobie je na czarną godzinę. Teraz jeździmy między hotelami, które wszędzie są. A tutaj uwaga na taksówkę. I kolejną też.
Okej, teraz tutaj. Idzie dobrze. Mamy prawie sześć sekund przewagi. Już trochę to stopniała, ale mamy tak pięć cztery. No, już troszeczkę większe emocje zaczynają się. Już nie mam takich przewag jak chociażby w pierwszym stage'u. Ale myślę, że jeszcze to wygramy. No, na razie idzie łatwo, ale zmieni się to wraz z, z kolejnymi stage'ami, zwłaszcza od chyba początku stage'u czwartego to no zaczną się prawdziwe schody w tej grze, ale do tego jeszcze trochę czasu. Ok, mieliśmy troszkę tam przewagi. Kolejne zwycięstwo, więc możemy iść dalej, skoro już tor zaliczony. No i teraz możemy pojechać do tego Street Crossa, którego wcześniej widziałem. Hmm, oczywiście na skróty, czemu nie? I tak, co tym razem nas czeka tutaj, zobaczmy. Mhm, takie coś, po tym jeszcze nie jechaliśmy. O, jaka czacha, uuu, czy mam się już bać? Ten Civic właśnie z namalowaną czachą. Chyba jakiś satanista się tam znalazł, czy inny metalowiec. Auć! <laughs> Jeszcze ktoś z zielonym neonem jeździł. Mm. Skoro tak o neonach mowa, to ja widziałem kiedyś e, koło mojego bloku. Nie no, weźcie. Nie, my się tak nie bawimy. Jeszcze raz, e, pierwszy fail. Chyba będziemy musieli to w bardziej bezpieczny sposób e, rozegrać. No proszę, no spójrzcie, co tu się dzieje. E, wracając do tematu, to ja widziałem kiedyś, nie pamiętam, to było chyba ze dwa lata temu, albo trzy, e, gościa przy koło mojego bloku, który miał właśnie taki zielony neon. Ja się dziwiłem, wow, kurde, jak to wygląda, taka jakaś chyba znowu super wypasiona fura, czy coś. Nie wiem, bo tak zazwyczaj mało kto chyba sobie tak neon montuje, a tam jakiś gość chyba chciał sobie poszaleć. No ale hmm, kto co woli. Nie wiem, a wy mieliście jakieś takie doświadczenia? Jeśli tak, to napiszcie w komentarzu. A my tymczasem, no, mamy dość dużą przewagę.
I powinniśmy to bez najmniejszego problemu wygrać, mimo że beczki są wszędzie porozrzucane. Ostatnie okrążenie. No ale nie powiem, to było ciekawe. No tutaj jeszcze reklama Burger Kinga, tak jak to było w Beacon Hill. Więc wszędzie nas uraczają różnymi reklamami. No tak się zagadałem, a teraz widzę, że mam tak dużą przewagę, że <laughs> tutaj konkurencja zostanie zmiażdżona. W tym ten metalowiec, który miał tą czachę. Nawet poniżej dwóch minut to mi się zdaje. <clears throat> Ale pan metalowiec Brent był ostatni z Hondą Civiciem. No proszę, nawet trzysta punktów reputacji za to dają. Okej, tutaj jeszcze widzę, mamy sprinta, a potem pobawimy się trochę w drifty. O tak, chyba to na co wszyscy czekali. Okej, co to... O Jezu. Zobaczymy. Sprint po autostradzie, więc tutaj możemy rozwinąć dosyć dużo prędkości. Więc tu sobie wykorzystamy na pewno nasze nitro. Okej, już panowie wystrzelili też. Zwłaszcza ten jeden. O, w ogóle ktoś pojechał jeszcze lewym pasem. Mam nadzieję, że go, to go nie będzie kosztowało, że walnie potem w jakiegoś cywila, a my jesteśmy ostatni. No cóż. Wow. Okej, jednego wyśmigaliśmy, drugiego też i teraz zaraz rozpędzimy się tak, że dogonimy ostatniego. Nawet wykorzystując nasze nitro. Dziękuję panu, ale ja tu zostaję na tej pierwszej pozycji. No i zobaczcie, dwieście dwadzieścia na godzinę. Mm, już mamy. Ciekawe, ile wy uda nam się wyciągnąć z tego. Tutaj mam taką bardzo długą prostą, więc możemy wyciągnąć nawet dwieście, dwieście sześćdziesiąt. dwieście pięćdziesiąt cztery to chyba jest prędkość maksymalna. Nie wiem, czy da się więcej. Przynajmniej na razie dla Miaty. Myślałem, że tak do, do dwustu sześćdziesięciu e, dojdzie, ale jednak nie. Przynajmniej nie, nie na tym etapie.
A, tradycyjnie mój pies oczywiście musiał się odezwać, no ale już zdążyliście się do tego przyzwyczaić. Często on tak ma, bo usłyszy na, najmniejszy hałas i od razu budzi się. No a teraz akurat mogę nagrywać, więc e, kiedy indziej to bym nie mógł, bo albo ktoś jest w domu, albo e, coś tam hałasują, czy coś, więc no... U mnie niestety tak jest od jakiegoś czasu. No ale trzeba się będzie przyzwyczaić do tego. Okej, chwilunia. Tak, tutaj mamy skrót, którym sobie pojadę. O dziwo piszę wrong way. Nie, to nie jest wrong way, tylko prawidłowa droga. Na skróty po prostu. Więc warto tutaj troszkę zwolnić i w niego się strzelić. Dzięki temu można łatwiej to wygrać. Tak jak w ten sposób. <clears throat> Okej, G trzydzieści pięć. Ja nie pamiętam, co to, co to za marka jest. No ale okej. A, dobra. Co my jeszcze tu mamy? No teraz pozostaje nam rozegranie driftów, które mamy. Dwa sponsorskie i chyba dwa albo trzy zwykłe będą. Więc e, zaczniemy sobie turniej driftowania, bo mamy właśnie w kontrakcie od Eurolite'u, że musimy rozegrać przynajmniej trzy drifty sponsorskie. Wow, a co tu się dzieje? To jakiś wypadek był. Okej. Okay. Dobra. Tutaj mamy i to jest ten pierwszy sponsorski. Okej, poczekajcie chwilę.